Hej, cześć, witajcie, to ja, kubas1241, znowu pod przykrywką Małgosi. <laughs> To ja, Małgosia. A dzisiaj znajdujemy się na Stoneblocku, znowu. Słuchajcie, kolejny odcinek ze Stoneblocka. W ostatnim odcinku były lekkie problemy z dźwiękiem, teraz mam nadzieję, że już się lekko naprawiły. Zresztą zobaczymy. Jam jest Małgosia! Także co, kochani, musimy sobie zacząć od czegoś dzisiaj. Ciekawe, co będziemy dzisiaj robić, bo tutaj nie pamiętam już, trochę dawno nagrywałem poprzedni odcinek i nie wiem, na czym stanąłem. A, mieliśmy chickenka zrobić i odblokowaliśmy tutaj nową ścieżkę rozwoju. Także co tu trzeba zrobić? Show the echo that you... A jak mam zrobić irona, kochani? Skąd ja mam to magicznie wziąć? Z Iron Dust. Engineer Hammer, ale nie mam czegoś takiego, słuchajcie. Jak zrobić ten from this world? You should make an iron. Znaczy musimy zrobić iron hammer from the materials you can brush from gravel, czyli musimy tym gravel przemielić, słuchajcie. Więc musimy zacząć się za robienie gravela. Tylko jak to się robiło teraz? O właśnie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ej, wyszło nam. Zobaczcie, mamy jakieś iron chunk. I co z tych iron chunków? Z tego robi iron. Ej, zwykły iron bym chciał. A nie, z tego może to się da. Jest jakieś drzewko. Okej, czyli nie z tego. Dobra, a te iron chunk. Czy chunk, słuchajcie. Można przemielić. Co z tego się robi? Iron Cluster można zrobić, słuchajcie. Dobra, z Iron Clustera co się robi? A Iron Cluster się przepala w piecu, okej. Jak ten Iron Cluster się robiło? Już sam nie wiem, z 4. Dobra, czyli mamy jedno, teoretycznie jedno żelazko już zrobione. No to co zrobimy więcej trochę tego. Dobra, mamy dużo całkiem tego. Będziemy mieć na jeszcze 3 irona, słuchajcie. Co wrzucimy, zanim nam się... Wow! Mamy pierwszego irona, słuchajcie, z gravela zrobiliśmy irona. Dobra, słuchajcie, Małgosia jest jedną ze straszniejszych postaci, ale ona też musi jeść, pamiętajcie. Także sobie zjemy. O! No urs, co? Nawet nie wiem tego przeczytać, dobra. Tu nam się odblokowały jakieś rzeczy? Nie.
Bo odblokowałem jakieś achievementy, co nie, ale chyba nie to. O kurde, tu jest create, widzę. This chapter famous way. O no, z create'em się, słuchajcie, pobawimy. Ja bardzo lubię create'a. Ale żeby to zrobić, to musimy dojść do tego etapu. Czyli musimy zrobić co? Ten hammer. Iron Hammer, dobra. Patyczki potrzebuję jeszcze i zrobię sobie Iron Hammera. To jest ten hammer. I co? Mogę odebrać? 5. Undrit. Reward? Co tu się właśnie stanęło? Nie, nie, nie mam pojęcia, słuchajcie. Dobra, zrobiliśmy ten hammer i dostałem te jakieś rzeczy, czy nie dostałem tego? Dostałem. Dostałem te gifty, to no to chyba musimy do niego iść, słuchajcie. To się wpisywało chyba slash spawn. Dokładnie. Idziemy. Elo. Nie mogę ci nic pokazać chyba. Co tu pisało w tej książeczce? Jesteś ten echo, co nie? Ale to jakiś drugi task. Chronom Generator. Czy nie wiem, czy ja to dobrze zrobię. O. Increase your will also increase the type of drops you get from brushing blocks. No i miałem mu coś pokazać, słuchajcie, ale nie wiem, jak ja to mam zrobić. Ja uznajmy, że jak ja to odebrałem, to się to już zrobiło, dobra? Nie musimy mu nic pokazywać, nic mu udowadniać nie musimy. Okej, jesteśmy w domu. Coming z moimi nowymi umiejętnościami mógłbym zrobić lepsze materiały z innych bloków, które mogę brushować, tak? Trying brushing dust to see what. Okej, czyli musimy teraz dusta zrobić, słuchajcie. To sobie z dusta zrobimy. Tego Iron Hammera użyjemy. Spróbujemy z dusta coś zrobić, tylko dust to trzeba dirta jeszcze. Ojejku.
Dobra, mamy dusta i sobie przesiejmy dusta. Mhm. Mam tu coś, że mam drugi poziom. Ej, faktycznie wypadły mi gold chunk i w ogóle redstone mi wypadł, także udało nam się, nic nie trzeba było do niego w ogóle iść. Do tego ziutka, a to muszę przepalić, no super. Tiny coal, ej, można to wrzucić do tego? Nie można. Można z tego zrobić dużego coala? Nie da się, tiny coal. Tiny coal. Coal. Z tego tiny, aha, trzeba iść. Trzeba tylu sztuk zrobić. No to się. Tak się opłaca, jak się nie opłaca. Dobra. Mamy, czyli zrobiliśmy to. I możemy dust odebrać. Dostaliśmy 20. Uuu, to całkiem dużo. Jest jakiś... This compass will lead you to the nearest healing spring. Climb compass. Even compass. Mam jakiegoś kompasa. Can teleport to the entrance? You. Czyli w tamtą stronę mamy jakiegoś Healing Spring Localizator. No dobra, to sobie możemy w ogóle trochę kobla pokopać. Dobra, może tym się zajmiemy kiedyś indziej. Ja sobie odłożę to do skrzyneczki. To jest jakiś taki cenniejszy przedmiot, jakby mógł rzec. Co mamy zrobić dalej? A, locate the underground springs. Echo that. Healing spring somewhere north of your base that you can provide to make the chronom cell. Ja potem muszę ametyst z tego zrobić. Co mi ten ametyst da? Chronom generator. Aha, ja mu miałem właśnie przynieść ten chronom generator. Dobra, to robimy, słuchajcie, kopiemy. Słuchajcie, właśnie zrobiłem jakiegoś tego taska. Nie wiem, czy ja się tu mam wbić?
Czy ja... A... Hello? To ja? Małgosia? Tym razem niewybuchowa w pokojowych nastawieniach. Słuchajcie. Wow, tu są jakieś... Uuu, tu są jakieś źródełka gorące, słuchajcie. I mamy nawet obozowisko, słuchajcie. I Healing Spring, tak? Czyli ona nas healuje. Nas powinno healować, słuchajcie. O, bambusy są. I trzcina. A w tym coś jest? Nie ma chyba. Tylko do dekoracji. Dobra. Wow. Wow, tu wszystko jest. Co ja tutaj miałem zrobić, słuchajcie? Ja nie wiem, ja za dużo mówię, słuchajcie. Ametyst. Click to view the recipe. Tu nie ma amety. Jest. Wszystko jest. Mamy ametyst. Dobra, zrobiliśmy tego questa. Teraz możemy zrobić niby to. Tylko do tego trzeba kloka. To się da zrobić. Szkło też się da zrobić, ale to... Kloka się robi tak, no. Jak się cofnąć, to tam. Dobra, super. Nie jest to aż takie trudne, ametyst. A jak się koper robi? Copper cruster. Tylko kopru nie mamy, słuchajcie. Jak ja mam to zrobić? Dobra. Chyba że tu gdzieś jest koper. Chyba nie ma. Dobra, ale zdobyliśmy to, co mieliśmy zdobyć. Auć. Tu mamy wejście, słuchajcie. Do naszej bazy. Dobra, ale lit alu. Jezu. Jak to? Nie. Za co? Za co? Za co? Ja nic nie zrobiłem. Ja mogę to przepalić na ten? No. A one są bardzo... Bardzo ten? Jejku, coś się wyłania. I dostałem copper chunk, dobra, ale... So many? Ups. Nie, to jest Iron Hammer. Tym muszę to chyba. Nie rozumiem tego, co tam mi napisało na czacie, ale dobra, buja.
Oj, dostałem z tego więcej tego kopru, ale to i tak chyba za mało, bo ile ja tam... Czy jedno potrzebowałem? Dobra, nieważne, przepalmy sobie to. Se zróbmy więcej węgla. Ja potrzebowałem zrobić, kochani, to. Dwa potrzebuję. No dobra. Potrzebuję więcej piasku, ale dobra, bo już mam tyle rzeczy. Te, które mi się tu na razie nie... Dobra, to mi się przyda. O, to nie... O, fajne, propaguła, paprotka, czy jak to tam się tłumaczy, nie wiem. To sobie zróbmy. Ups, ale zniszczyło wszystko. Dobra. Mamy więcej tego. Nie wiem, jak tam to się robiło, potem sobie sprawdzę. Bardzo ciekawe, że tego przesiewania muszę używać, żeby... Dobra, bo jeszcze potrzebuję więcej golda przepalić tam, pamiętam. Także pyk, pyk, pyk. Dwa mamy, słuchajcie, i robimy jakiś pierwszy z pierwszych jakichś dziwnych rzeczy, których nie wiem, co to jest. Chronon cell. Irona mam. Irona mam, tu też iron, tego jedno szkło, zegarek, dobra. Zegarek muszę zrobić. Zegarek. Okej, jeszcze więcej zrobię. Co ja żem tu zrobił do jasnej anielki? Nie, no to był już w ogóle szczyt mojego... Szczyt wszystkiego, tak. Z tym się razem wszystko <laughs> rozumie. No już trudno. Uwaga, robimy chronom cel. Mamy jakiś chronom cel z jakąś ładownością czegoś. Wygląda mi jakby to było ładowane czymś, jak prąd czy coś w tym stylu. Ale nie wiem. Zobaczymy, słuchajcie. Może czymś się będzie trzeba naładować. Ale teraz jeszcze robiłem te inne rzeczy do tego. A w sumie to już zrobiłem, tak. Dobra, robimy to. To chronom cel. O i uwaga, mamy Chronom Generator. A teraz z tym chronom generatorem. Zrobiłem.
Odebrałem wszystko, dostałem. Przepraszam bardzo, czy ja zrobiłem Chronon Generator i dostałem Chronon Generator? Okej, czyli musimy wrócić do tamtego. The action pod is a marvel of the ages that you can route many. O! Ej, fajne, ja chcę to. A to? Chronon cell allow to storage the power of time. No właśnie, to mówiłem. Will slowly generate your chronon cells. World Engine. I ładuje się faktycznie. A to muszę w ręce trzymać, czy to może być sobie? Nie, to się samo ładuje. Zobaczcie. Ej, dobra, bo dostałem jakiś action pod. Co on robi, kochani? Nie wiem, gdzie ja go mogę postawić. Jak go postawię, to możliwe, że go nie. Aha. Aha. Home. O, okej. Teraz spawn. Mi marnuje jakąś energię z tego. Ej, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, wracamy do pana. Complete stage. Wow, dostałem jakieś lasso. Muszę coś. Convert a zombie villager into healing spring and turn him to the worker token using the echo encoder. Ojejku. Dobra. Okej, czyli wracamy do domu. Ej, czy to coś. Nie wiem, to się ładuje dalej, słuchajcie. Mam zrobić jakiś dark room, dobra. No to robimy. To się robiło. Dobra, i w sumie to nie wiem, bo ogólnie to mamy niby czekać, słuchajcie. Więc myślę, że poczekamy do następnego odcinka po prostu z tym villagerem, bo już się dużo tutaj zadziało. On się zrespi, na spokojnie zrobię to poza odcinkiem, żebyście nie musieli czekać, aż go będę respił. Bo tutaj musimy potem zrobić jakiś rotten. Ojejku, zobaczmy, co możemy zrobić. Ten echo encoder jakiś tutaj. Tu. Co to jest? Czemu to jest jakiś villager? Into worker token. Jakiś worker token z worker tokena. Play for one hour. Widzicie, jak play <laughs> quest complete. Gramy dokładnie godzinkę. Villager breeding. Reach the power of the world engine and echo encoder. You can manufacture more villager using. Okej, czyli będziemy musieli robić villagery nie wiadomo skąd, z jakiegoś encodera. I jakiś token. Okej. Słuchajcie, tu potem coś z villagerami musimy zrobić, słuchajcie. I dostajemy cobblestone generator.
Będziemy mogli zrobić cobblestone generator, compressed stone będziemy musieli zrobić, czyli coś w tym stylu. Chociaż to bym mógł już w sumie nawet teraz zrobić, ale no rzeczy są zablokowane, musimy iść zgodnie z poleceniem. To nie wiem, co to jest, odbiorę to. Jeszcze nie odebrałem. No i co, słuchajcie, widzowie, kochani moi. To był drugi odcinek naszego Stoneblocka. Ja byłam Małgosia, żartuję tak naprawdę, kubas1241 pod przykrywką Małgosi. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, a my widzimy się już w następnym odcinku ze Stoneblocka. Pewno na dniach się pojawi, także wyczekujcie. Dziękuję bardzo za oglądanie wszystkim do końca. I co? W następnym odcinku przywrócimy zombie villagera do życia.